Chciałbym Państwa zaprosić na coś bezprecedensowego w polskiej polityce. Są to prawybory na jedynkę w Konfederacji. Do tej pory wszystkie partie, osobę, która skandyduje z numeru pierwszego na swojej liście, wybierał prezes tej partii. U nas się to zmieniło, u nas jedynkę w okręgu koszalińskim, czyli u nas można jedynkę wybrać, możemy wybrać my wszyscy. Każda osoba, która chciała być jedynką w okręgu koszalińskim, mogła wystartować w takich prawyborach, a w przyszłą sobotę, czyli dwudziestego ósmego o szesnastej, to my wszyscy, wszyscy mieszkańcy Szczecinka, Koszalina i wszystkich miejscowości z całej Polski możemy głosować w Koszalinie na jedynkę Konfederacji. Chciałbym Was wszystkich zaprosić, jeżeli chcecie uczestniczyć w takich prawyborach, zapraszam na konwencję wyborczą, która się odbędzie dwudziestego ósmego stycznia o godzinie szesnastej w hotelu Gromada w Koszalinie. Każdy obywatel Polski, który skończył osiemnaście lat i wypełni formularz, że chce startować w takich prawyborach na stronie partii Nowa Nadzieja, każdy obywatel polskiego państwa będzie mógł zagłosować i wybrać jedynkę Konfederacji w najbliższych wyborach do Sejmu.